Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Vlog typu zlepek kolejny. Ja jestem w trakcie robienia czegoś niesamowitego. Dzisiaj sobie ogólnie zrobiłam brwi. Aż tak ciemne to nie są. O, teraz lepiej ten kolor wygląda. No ale stoicie w szafce w cieniu. Teraz zrobiłam sobie laminację. Kolor. I cały czas bardzo często przełykam ślinę. Bo jeśli ominęliście ostatniego vloga, to mam aparat na zębach. Aparat typu nakładki. I dzisiaj, korzystając z tego, że mam dzień wolny, wysłałam właśnie analizę kolorystyczną dla klientki. Mam jeszcze jedną do zrobienia w tym tygodniu, także wszystko na spokojnie. Też wcześniej staram się wysyłać niż te 14 dni. Ale nie wiem, skąd mi ten pomysł dzisiaj przyszedł do głowy. Stwierdziłam, że będę robiła jagodzianki. Tak, ja. Jak wiecie, ja nie jestem osobą pieczącą, jakoś tak spłynęła na mnie wena. Chociaż na weekendzie robiłam ciasto z jabłkami. Drugi raz piekę w tym tygodniu. <laughs> Więc tutaj one są bardzo nieidealne, każda inna, wyglądają w ten sposób. I tutaj w tych dwóch są maliny, bo mi zabrakło jagód. Ja Wam podlinkuję na dole ten przepis, podlinkuję Wam przepis, którego robię w opisie na dole. Tutaj mam ostatni kawałek ciasta i tu mi wyszło raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13. Przepraszam, tak jak w przepisie było. 13 porcji. Z tym, że <laughs> każda inna. I teraz to jeszcze musi odstać 40 minut. To jest na mąkę, ciepłe mleko, drożdże świeże, ale też można na suszonych. Jedno jajko. Tylko mam jakiś taki dziwny mikser, który jak dam najwyższą, to ciasto takie dosyć takie elastyczne. Nie znam za bardzo profesjonalnego słownictwa, jeśli chodzi o pieczenie, bo tak mówię, ja jestem średnio piecząca, ale pewnie jak ktoś patrzy, co robię, to mu serce krwawi, ale chciałam zobaczyć, czy lepiej będzie to ciasto się tak rozkładało właśnie w rękach, ewentualnie trochę dowałkuję. Z tym, że chyba miałam inny, pewnie to ma znaczenie, nie? Inny gatunek mąki niż ta, która była w przepisie, bo ja to mam jakąś poznańską 520, tam chyba była 450 czy 550, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, ale no robię na tym, co mam. Z tym, że to moje ciasto było dalej takie, po prostu nie szło go, nie wyglądało tak jak w tym filmiku, więc po prostu dosypywałam mąki i ja myślę, że ostatecznie u mnie wyszły 4 kubki mąki, nie tam 3,5. Więc taki tylko... A, i zamiast jogurtu greckiego dałam jogurt taki naturalny, bo taki miałam. Mam nadzieję, że będzie ok. Dobra, to tak coś takiego mi wyszło. <laughs> Chyba jeszcze raz to po prostu zgniotę. I właśnie do ostatnich trzech daję te. Jeszcze raz. Daję maliny. Nie wiem, czy takie jagodzianki z malinami nie będą zbyt wodniste, bo jednak jedną konsystencję mają te owoce.
No ale robię. Chciałam coś miłego dla męża zrobić, no to robię coś, czego się raczej nie spodziewał. W sensie już jest w domu. I teraz się mówi, jagodzianki? Ja mówię, no. I śmiałam się, czy będę też za niedługo robiła pierogi. Mówię, nie, a pierogi to aż nie. Aż tak mi się nie nudzi. On robi najlepsze pierogi ever. Nigdy nie jadam tak dobrych pierogów, jak te, co Andrzej robi. On zawsze za dużo sera, pieprzu. O, już bardziej okrągły kształt to ma. Teraz te boki tylko tak sobie rozmasuję. O, także powiedzmy, że w miarę na okrągło mamy. Żeby ten kształt właśnie był bardziej okrągły niż jajowaty mi zależy, bo wtedy zauważyłam, że przy 13, że lepiej się pakuje do środka owoce. Więc tutaj jeszcze mam malinki. Więc biorę sobie garść. Wkładam. Może jeszcze jakąś jedną małą wcisnę. O. No i tam było powiedziane właśnie, żeby lepić jak pierogi. Jakby to takie było oczywiste. Więc po prostu sobie tutaj trochę takie suche to ciasto jest. Chyba trochę za dużo dałam mąki do podsypania. Mówię, nie wiem, co z tego wyjdzie. Czy w ogóle coś wyjdzie. Tutaj mi się rozwaliły. Się z malinami jest ten problem, że jak one gdzieś tu pękną, to ciężko jest czasem zalepić. Ale właśnie tam było powiedziane, żeby lepić jak pieroga, to powiedzmy mniej więcej, jak na moje zdolności. I tutaj teraz sobie te boczki zawijam. O. I tak formuję, bo tam było powiedziane, że tak formować właśnie już na ostateczny kształt. I to jeszcze tak stoi tutaj, myślę, z 20 minut, bo już chwilę tutaj stoję, chwilę to robię. I trzeba to chyba posmarować mlekiem, tak mi się wydaje. I no i do piekarnika. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tą tylko tu muszę, widzę, przesunąć. No zobaczymy. Wyglądają... Czekajcie. Wyglądają nie najgorzej.
Kinder Bueno White. Pozwól się rozpieszczać.
Dobra, wyjęłam. I trochę się rozlały. W sensie upieczone są w środku, bo sprawdzałam, ale no trochę za dużo było tych jagód. Chociaż nie wiem, czy może być za dużo jagód w jagodziankach. No ale chyba jednak faktycznie trochę za dużo powciskałam. A i lukier jeszcze, czyli rozpuścić cukier puder z wodą. Dobra, robię to i będziemy smakować.
4600 metrów. 4000. 3. Wypuścić spadochron.
Dzień dobry kochani, dzień następny. Ja właśnie rozpakowałam paczkę od marki Joop, którą dostałam i była tutaj taka świetna materiałowa, duża torba na zakupy, także to na pewno się przyda. I tutaj mam trzy produkty. Wszystkie już sobie wywąchałam, bo byłam <laughs> bardzo ciekawa, nie mogłam się powstrzymać. I tutaj mamy płyn micelarny, w ogóle piękna szklana buteleczka. Super rozwiązanie, bo wiecie, jeśli potrzebujecie trzy pompki, to trzy pompki sobie, że tak powiem, jakby, wiecie, wyplujecie na wacik, a nie będziecie przelewać, jeśli macie takie normalne, duże opakowania, w sensie, no wiecie, tutaj te otwory, także to jest bardzo fajne, pięknie wygląda, myślę, że też na toaletce będzie super wyglądał ten płyn micelarny, także jestem bardzo ciekawa, dam Wam znać na pewno za jakiś czas, jak się sprawdzają na mojej skórze. No i tutaj mam dwa produkty do ciała i tutaj jest bez wanilia, naturalny balsam do ciała i powiem Wam, że pachnie naprawdę jak bez. Ja tutaj mocno bez czuję, także też przetestuję i dam Wam znać, bo ja się bardzo lubię nawilżać. A tutaj mamy produkt, który myślę, że wywiozę po prostu do pracy, bo jest tak piękne opakowanie i ogólnie tak pasuje w kolorystykę, jeśli chodzi o moje logo, o te właśnie kwiaty, które mam w pracy. Więc tutaj mamy rabarbar róża, naturalny żel pod prysznic. No ale te żele też oczywiście można używać jako mydło do rąk. I pachnie tak dosyć mocno rabarbarowo, jak taki kompot bym powiedziała. Delikatnie róża gdzieś też tam przebija, ale głównie czuć właśnie ten rabarbar, więc bardzo marce Joop dziękuję za paczkę. Na pewno przetestuję i dam Wam znać. Teraz biorę za śniadanie, takie dosyć późne, bo już pół do 12, ale to jest taka moja pora na jedzenie. I znalazłam przepis właśnie na placki twarogowe i przepis jest taki, już Wam mówię. 250 twarogu, 3 jajka, 1 łyżka cukru waniliowego, łyżka cukru pudru, 3 <laughs> czubate łyżki mąki. Więc wszystko mam i stwierdziłam, że mam ochotę zjeść to z tym dżemem agrestowym. I to jest przepis z kwestii smaku. Także jak macie ochotę, sobie możecie teraz zastopować i ewentualnie o, też zrobić. No, zobaczymy zaraz, co mi z tego wyjdzie, ale już powoli jestem głodna. Przepyszne są te placuszki. 8 wyjdzie tej wielkości placków. I powiem wam, że same sobie są pyszne. Myślę, że byłyby też super, super z zmiksowanymi truskawkami, ale z tym dżemem agrestowym też są mega, także jak potrzebujecie jakiś fajny przepis na śniadanie, to ten Wam polecam. Dobry wieczór, kochani, witam Was serdecznie. Ja właśnie skończyłam pracę i tak myślę, na czym Was postawić, bo mam jeszcze takie spokojne 10 minut, zanim muszę wyjść na autobus. I postawię Was na pralinkach, które dostałam od klientki. Klaudia, dziękuję. Machi machi. <laughs> I podcienie i w ogóle. Także Was tutaj postawię, pogadam, co tam u mnie, gdzie ostatnio byłam i dlaczego jest mnie trochę mniej. Ale powiem Wam, że przepięknie, tam mam rzeczy na jutro i ogólnie. Pokażę Wam, czym pachnie. Nie, tak się nie mówi. Pokażę Wam, co ostatnio kupiłam właśnie w outlecie, bo byliśmy pod Yorkiem w outlecie. W sumie też chyba na York się zalicza. I kupiłam taki piękny właśnie dyfuzor z marki Rituals w tym outlecie. Wam podlinkuję ten outlet w opisie na dole. I to jest Ritual of Sakura. Bardzo ładny, delikatny zapach, taki elegancki, też buteleczka fajna. Więc myślę, że mi tutaj to całkiem ładnie... Czekajcie, wam tak pokażę. O, to tutaj gdzieś przebija. Także mam tutaj coś takiego. To od Agi dostałam mojej w prezencie. Tutaj moje wizytówki. I tak właśnie z boku mamy ten zapach. Także ładnie się tutaj wszystko komponuje. Przygotowałam na jutro. Powiem Wam, że najbardziej lubię do pracy, do studia kupować goździki, bo one najlepiej stoją. Także już się tutaj do Was odwrócę i pogadamy sobie trochę. Dobra, i teraz może Wam poopowiadam, co tam u nas ostatnio właśnie się działo, bo właśnie teraz taka końcówka wakacji, więc powoli beauty też zaczyna się tak, że powiem, rozpędzać, bo raczej wakacje były takie spokojniejsze, jeśli chodzi o pracę. Dalej praca była, nie można narzekać oczywiście, ale raczej też sporo dziewczyn, które gdzieś tam znam, które robią włosy, czy paznokcie, czy jakieś zabiegi, czy cokolwiek, to mówią, że zawsze wakacje to jest taki okres spokojniejszy, bo ludzie się przed wakacjami ogarniają, a nie lipiec, sierpień. Więc teraz powoli też wszystko już wraca, jeśli chodzi o pracę. Tam już też chyba na październik zapisuję na warsztaty. No i byliśmy właśnie ostatnio w Yorku. York to jest tak, i napisałam Wam i na Instagramie, że to nasz czwarty lub piąty raz. Nie, myślę, że to nasz był chyba szósty, może nawet siódmy raz, bo nie zawsze zostawaliśmy też na spanie. Do Yorku z Peterborough jest chyba 2 godziny 30, 2:40, a pociągiem jest godzina z hakiem, nawet nie wiedziałam. Jest całkiem dobre połączenie. Coś w granicach 50-60 funtów osoby w dwie strony, także jak tutaj gdzieś jesteście dziewczyny, nie z okolicy, macie ochotę gdzieś nawet na cały dzień pojechać. Ja do Nottingham, do Agi też godzina chyba 17, czy godzina 7, więc pociąg jest bardzo szybki i jest droższy, no ale też jeśli typowo powiedzmy jedziecie na jeden dzień, no to nie spędzacie 4 godzin w transporcie czy w jakimś busie, tylko ten czas po prostu możecie spędzić na miejscu. Także uważam, że cena jest adekwatna do szybkiej podróży, więc jak coś, to jak nie trzeba mieć auta, myślę, żeby spędzić fajny dzień, czy weekend, czy cokolwiek. No i byliśmy właśnie w Yorku i ja zawsze robię tak, także zapraszam Was na Instagrama, bo tam są zdjęcia, tam jest relacja wyróżniona, na TikToku są też dwa filmiki, właśnie dwa TikToki zlepiłam, ale one też są na Instagramie, także można sobie zobaczyć, nie trzeba mieć wcale TikToka.
Ale też, bo ostatnio właśnie miałam taką rozmowę ze znajomą i w sumie kilka osób właśnie tak powiedziało, że o, gdzieś jadę, to cały czas coś wrzucam, że jestem tu, że jestem tam. No nie, ja zawsze robię tak, że jak gdzieś jesteśmy, od jakiegoś czasu staram się tak robić, że gdzieś jesteśmy, to ja powiedzmy przez cały dzień czy przez cały wyjazd robię kilka tam zdjęć, czy coś, co tam myślę, co chcę tam opublikować i wrzucam to wszystko naraz. Raczej staram się nie wrzucać, powiedzmy, o teraz, że teraz jestem w studiu i teraz wrzucę, wiecie, coś na Instagrama czy na Facebooka, że o tak, teraz jestem w studiu o tej godzinie, pod tym adresem, czy jestem w jakimś miejscu, nie wiem, w jakiejś tam restauracji, czy coś. Staram się raczej publikować rzeczy, jak skądś wychodzę. Ogólnie to jest takie, zawsze myślę, pod kątem na przykład niebezpieczeństwa na przykład lepsze, bo tak mi się wydaje, że nie zawsze każdy musi wiedzieć, gdzie jesteśmy w danym momencie, a czasem chcemy się podzielić tym, że gdzieś byliśmy, coś robiliśmy, coś zobaczyliśmy i myślę, że to ma sens, także tak, nie, też tak pomyślcie, bo to nie było tak, że ja byłam na wyjeździe i cały czas siedziałam z telefonem i myślałam, co będę wrzucała w internet, tylko po prostu sobie zrobiłam set zdjęć, które wrzucałam później. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale właśnie czasem się spotykałam z takim komentarzem, o, że gdzieś jadę, to za chwilę relacja z całego wyjazdu, że cały czas z telefonem w ręce, no tak, no z tym telefonem w ręce jestem, bo robię sobie zdjęcia, które później właśnie robię, wrzucam do fotoksiążki, żeby mieć jakąś pamiątkę, żeby te zdjęcia mi nie przypadły, ale to też nie jest tak, że właśnie myślę tylko, żeby być w internecie. Ja bardzo ograniczyłam swoje bycie w internecie, jeśli chodzi o oglądanie YouTube'a, o Facebooka, o Instagrama. Naprawdę raczej staram się to ograniczać. Najbardziej mi pomogło w tym to właśnie, że z 3000 osób obserwujących mam teraz chyba 70 czy 80 i to jest naprawdę zdrowsze, bo nie spędzam 2 godzin dziennie na przewijaniu tego, co ktoś je, gdzie ktoś jest, co ktoś kupił, tylko zajmuje mi powiedzmy, nie, 15 minut na przykład, nie? Więc to jest coś już, co Wam kiedyś mówiłam, że naprawdę bardzo polecam tak sobie przesiać treści, bo za dużo, dalej uważam, że i tak spędzam za dużo czasu, który marnuję, ale tak go marnuję mniej niż kiedyś. Więc to takie moje ostatnie złote przemyślenia, złote myśli. W najbliższym czasie mam nadzieję, że mi się szykuje pewien wyjazd. To jest wszystko jeszcze takie w procesie, więc nie chcę, wiecie, nie chcę zapeszać, ale tak, też wrzesień ogólnie to jest miesiąc, który bardzo lubię, to jest mój ulubiony miesiąc, ma w tym miesiącu urodziny, mój syn ma urodziny, także team panny, kto jest zodiakalną panną, niech zostawi serduszko w komentarzu, żebym was widziała. Ale właśnie wrzesień to jest miesiąc, który lubię, bo już można założyć właśnie te kurtki, żakiety, płaszczyki, można się właśnie tak bardziej na cebulkę ubrać, ułożyć, wyciągnąć swoje ulubione szaliki. I no ta aura już jest taka, jeśli chodzi też o modę, mi się bardziej podoba, o makijaż, mam wrażenie, że takie bardziej właśnie smoki, ciemniejsze makijaże są, tak nie wiem, jakoś tak bardziej mam ochotę się też malować, no bo nie jest tak gorąco, nic po mnie nie spływa, więc Na urodziny mam kilka rzeczy zaplanowanych, na tatuaż też idę, wrzucałam wam jakiś czas temu inspirację, także kto jest z Instagrama, to wie, co tutaj będzie przy ręce, na co mam ochotę. Idę do tej samej właśnie dziewczyny, która robiła mi ten tatuaż. Podlinkuję wam ją w opisie na dole, jeśli macie ochotę na taką cienką linię. Uważam, że jest bardzo dobra. Ten tatuaż w ogóle robiłam bez znieczulenia, ja jestem zawsze taka, wiecie, boląca, jeśli chodzi o tatuaże. Ja zawsze mam też po tatuażach gorączkę, mój organizm nie znosi tatuowania, a tutaj nic mi nie było, wszystko się bardzo ładnie wygoiło. Linia jest idealna, perfekcyjna, także bardzo Wam polecam tą dziewczynę. No i poza tym co jeszcze? No poza tym jeszcze chyba... No teraz mamy długi weekend, mam jutro warsztaty makijażowe. Mam tam właśnie prezent dla Marii, ale Wam nie będę pokazywała, wiecie, no prezent dla kogoś. Mam tutaj właśnie naszykowane już wszystko. Jutro tylko muszę przyjść chwilkę wcześniej, jak zawsze, żeby trochę przewietrzyć, porozkładać wszystkie rzeczy, bo czekam jeszcze na zdjęcia inspiracji looku, które będziemy robić. W sensie mam w głowie plan, bo wiemy, jaką mamy modelkę, jakie mamy stylizację, dodatki i wszystko. No i pod to trzeba jeszcze ładnie właśnie stworzyć makijaż. Ja wszystko zawsze wcześniej planuję. A później mamy właśnie długi weekend, więc na pewno coś się też tam będzie działo, ale ogólnie we wrześniu chciałabym więcej vlogować. To jest takie moje założenie, że z okazji urodzin chciałabym coraz więcej vlogów właśnie wrzucać, bo to jest też coś, co lubicie oglądać. Tylko zadajcie znać, czy faktycznie tak jest, czy te vlogi właśnie takie przeplecione po prostu z takim miksem gotowania, jak było pewnie w tym vlogu coś makijażowego, bo plan jest. Także kochani, ja już kończę, bo patrzę cały czas właśnie w podglądzie, gdzie jest mój autobus, za ile będzie, więc muszę tutaj wszystko elegancko pozamykać i iść na przystanek. Także Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę Wam cudownego weekendu. Mam nadzieję, że ten film będzie na weekendzie. Zapraszam Was też na mojego Instagrama i TikToka, bo na Instagramie jestem codziennie najczęściej. Także buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.